Opera to cienka granica pomiędzy fikcją a rzeczywistością. Chociaż ta historia jest fikcją, o ile postacie w niej zawarte wiedzą, że ich przeznaczenie jest prawdziwe. W tym tkwi sedno sprawy. Czy my jesteśmy widownią, czy aktorami na scenie? Nikt nie jest tego pewien. Przecież nic nie jest łatwiejsze do oszukania niż zmysły. I jeden fakt znamy wszyscy. Przepowiednia jest prawdziwa, ponieważ w tym przedstawieniu to przepowiednia gra rolę w przeznaczeniu aktorów. Hmm? Nie wierzysz mi? Dalej nie zauważyłeś, że ja nawet z tobą nie rozmawiam. To tylko nagranie w twojej głowie. Teraz rozumiesz? Przepowiednia się spełniła i wszystko zostało stracone przez ogromną powódź. A ty ostałeś się jako jedyny. A więc, kiedy myślisz, że przeznaczenie z ciebie drwi, tylko przeznaczenie cię nie oszuka. Chyba że oszukasz jako pierwszy przeznaczenie samo w sobie.